Inspiracją do naszej kolekcji była kobieta i jej przemiana, metamorfoza, od tej takiej delikatnej, subtelnej, po zmysłową i kobiecą. Stąd też kolory i barwy, które użyłyśmy w naszych strojach, a mianowicie biel i czerń przewijające się podczas kolekcji. Natomiast zawsze też patrzyłyśmy na klasykę stroju i szlachetne materiały, takie jak szyfon jedwabny, tafta jedwabna, pozwalają kobiecie komponować samą siebie i pozwalają ją zmieniać, przeżywać metamorfozę.
Metamorfoza, metamorfoza kobiety to nie tylko jakby nowa sukienka, nowy ubiór, ale także nowy styl. Na ten, jaki ten nowy styl wy proponujecie?
Przede wszystkim metamorfoza kobiety to nie tylko strój, tak jak pan mówi, to przede wszystkim wnętrze. Jeśli e, dochodzi do takiego przełomu, e, kiedy kobieta już zakłada to ubranie, podoba jej się to na wieszaku, każda rzecz, m, która jej się podoba, nie do końca wie, czy będzie dobra dla niej. W momencie, kiedy ona to założy i tak naprawdę dopiero uwierzy w siebie e, i jakby poczuje chęć uzewnętrznienia tego na zewnątrz, dopiero wtedy e, jakby cała ta kolekcja i całe to nasze przesłanie ma sens. Ponieważ my chcemy, żeby te ubrania zmieniały kobiety, żeby dawały im pewności siebie, żeby nadawały im lekkości, zmysłowości. I e, to e, takie było przesłanie tego, tego pokazu, bo wnętrze też jest bardzo, bardzo cenne.
Porozmawiajmy o ciężkiej drodze młodego polskiego projektanta. Jak ta droga u was wygląda?
Ta droga u nas, to powiem szczerze, zaczęła się bardzo dawno. My to tworzyłyśmy latami, pracowałyśmy nad tym, ale pewnego dnia usiadłyśmy i doszłyśmy do wniosku, to jest ten moment. My teraz chcemy światu pokazać to, co w sobie mamy, to, co tworzymy i to, co realizujemy. I dlatego też ta kolekcja dotyczy przemiany kobiety. Mamy nadzieję, że pokaz, który pani oglądały, pozwoli im odważyć się powiedzieć, taka jestem, ja taka chcę być, a to jest tylko mój wybór. Tak jak my któregoś dnia dokonałyśmy wyboru w swoim życiu, wyjęłyśmy projekty z szuflady i pokazałyśmy je światu.
Ja myślę, że zawsze to jest ciężka droga. Nie, nie ukrywajmy, jest wielu wszechstronnych, uzdolnionych projektantów. E, My mamy na to inny pogląd, nie patrzymy na innych, robimy swoje. I e, może nam się to uda, ja w to głęboko wierzę. Państwo, mam nadzieję, patrząc na dzisiejszy odbiór, e, myślę, że też. I bądźmy tej, przy tej nadziei, zostańmy, e, no i trzymajmy kciuki za La Metamorphose.
I może na koniec, czy było jakieś motto tej kolekcji? Czy można ją jakoś nazwać?
Ta kolekcja to tak naprawdę sensuel, czyli zmysłowa, tak? I kobieta, która się przeobraża. Kolejne kolekcje, nad którymi już pracujemy, będą dotyczyły jej wnętrza, jej uczuć. Także obserwujcie Państwo markę La Metamorphose, bo myślę, że w niedługim czasie się spotkamy.